Że jak ten obrazek, nie?
Mhm.
Chyba, nie wiem, nie. Albo? Jakby jak ten obrazek i ten obrazek, nie? Masz te dwa obrazki, nie?
Mhm.
To to, co one mają wspólnego, to jest to. Łapiesz?
Czekaj, a może 14 będzie B? Patrz, wiesz jak, że tu masz zawsze biedniejsze.
Biedniejsze.
Wiesz, o co chodzi? Że to jest dupne, to jest dupne, to jest dupne, to też, to też, a to zawsze jest taka lipa. Jak myślisz? Ale ja bym tu i tak postawił na C, nie? Tak mi się wydaje.
No i chuj, niech będzie to C, dobra.
No. Myślisz?
Teraz zostaw.
Nie, tu będzie coś innego. B daj.
A czekaj. No to by miało sens w sumie.
Kumasz?
Patrz, ale zobacz. To i jakby ten obrazek, nie? Tych dwóch część wspólną jest to, nie? Tych dwóch jest to.
Mhm.
Czaisz?
Mhm.
A tych dwóch, kurwa, jest...
No ale patrz, znowu to nie jest wspólne tego.
No, znaczy, patrz, to jakby tych dwóch obrazków częścią wspólną jest to.
No tak.
I tych dwóch obrazków częścią wspólną jest to. Jakby się nałożył na siebie to, co mają wspólnego. I w tych dwóch się to zgadza. A w trzecim, nie wiem, czy to jest częścią wspólną.
Mhm, mhm. Właśnie, w trzecim nie ma części wspólnej, widzisz?
No to mogło być nic.
Rzeczywiście. Tak.
Nie wiem, tak.
Chyba, czekaj. Czyli w sensie inaczej, mówisz, że w momencie, gdybyś to nałożył na to i tak jakbyś odjął pole tego od tego, to wyjdzie ci to, no?
Hmm?
Nie chuj, bo przecież kurwa chociażby.
No jak nie, zobacz.
No nie, no a przecież masz kurwa te.
Nie no, część wspólna, czaisz?
No, no.
Tych dwóch obrazków.
Aha, tak, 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 rzeczywiście, no. Rzeczywiście, no. Czyli tu powinno być C, rzeczywiście. No tak. Tak powinno być. Dobra. Myślisz, że tyle będzie?
<laughs> Ja myślę, że my kurwa upośledzeni będziemy, że wyjdzie nam, że jesteśmy upośledzeni.
Ja mi wyjdzie, że jest upośledzony.
<laughs>
Słyszysz? To wcale nie jest ten. Dobra, ostatni.
A tu strzel.
Strzelamy i tu strzelamy?
Nie.
Nie, bo jak tu strzelisz, to wyjdzie, że jesteś kurwa tępy. Czekaj. A, B, C.
Sebastian, chłopie, odejmij drugi obrazek od pierwszego i mąż, pozdro z Orzegowa. Dzięki, Sebastian Stefański. No to mówiliśmy. Patrz. Odejmujesz od tego obrazka to, no to ci wyjdzie pustka i tak, bo to nie ma tego.
Ale jak, co on nam powiedział?
On mówił tak, że odejmij pierwszy od drugiego.
Drugi od pierwszego.
Ta.
Drugi od pierwszego.
Drugi od pierwszego. Czyli odejmujesz od tego to, no to wiadomo, że wychodzi kurwa to. Odejmujesz od tego to, wychodzi to. Odejmujesz od tego to.
<laughs> No nie wiem.
Pustka kurwa. Czy nie, czekaj, nie, czekaj.
Ja nie wiem to. Ja upośledzony, wiesz jak.
Mhm. Nie jesteś ten?
Ten co pływo.
Jesteś upośledzony?
Tak.
Dobra, jebniemy to tak?
I ta muzyka.
I to muzyka z jarańców, kurwa.
Ta, zjarałem się, <laughs> kurwa, co nie mogą wiesz, rozwiązać testu na IQ.
Dobra, 20. Ludzie mówią, że w 13 to będzie A. To chuj, niech będzie. Dobra, 20. To co, strzał? Ty jebniesz strzał, dawaj.
Ja?
Dawaj, strzelaj.
Nie, bo będzie lipa fest.
Strzelaj. Dawaj, strzelaj.
Czekaj, pisać też tak.
I tak jest dobra atmosferka, stary.
Ja mam strzelić?
Jo.
No nie, bo jak strzelimy, a mamy dobrze, to wyjdziemy na, wiesz, na ciuli. Dobra, strzelam. <laughs> Wiesz jak? Klikaj, tak?
Czekaj, ja najpierw sprawdzę wieżak, żeby nie było lipy.
Podaj swój nick, napisz.
No box, nie, czekaj, napiszę Mergani.
Nie!
Jo, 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 jo.
Mergani BOXDEL.
Dobra, Mergani box.
O kurwa, lipa fest.
O kurwa, lipa fest.
Ja pierdolę, jesteśmy upośledzeni.
<laughs> Jesteśmy upośledzeni. Ale lipa jak chuj.
Ja, nie pokazuj im tego.
Nie pokazuj im tego.
Nie pokazuj.
Czekaj, jak będzie 10 lajków, to pokażemy. Nie rób!
Nie pokazuj.
Nie rób! Lipa w chuj, nie?
No.
Ja tego nie pokazuję, stary. Nie pokazuj tego.
Nie.
Nie, ja się tego wstydzę jak chuj.
Nie, ja się wstydzę.
Nie.
Ja pierdolę.
Nie.
Ja to pierdolę, stary. Rak jak chuj.
Nie, nie pokazuj! Przecież to...
Pierdolę to. Nie, lepiej nie, stary. Wiesz, że tak.
Jak będą szoty, to jest kurwa koniec.
Jak będą szoty, będzie kurwa koniec.
Oby ten, wiesz, co pływał.
O kurwa. Dobra, 10 kolejków pokazuję, ja się boję, chuj, nie?
Ta.
<laughs> Ale rak.
Nie, nie pokazuj za 10 koła.
O Jezu. Pokazać wam?
Przesuń mi. Nie, bo to jest upośledzony chyba. Wiesz jak? Dobra, przesuń im. Wbili 10 koła, przesuwaj.
Tak? Nie, jeszcze nie. 9600 jest.
9,8 już, kurwa.
Jaki rak?
Ile to jest upośledzone? Napiszcie na czacie. Że ile byśmy musieli, że my we dwóch, to jeszcze to na pół się powinno, trzeba było podzielić. To my mamy co, 20 IQ na łeb? <laughs> Kurwa, czy ile te?
Nie wiem, no to pierdolę, nie pokazuję tego.
Nie no, pokaż mi.
Pokazać im to? Ja się wstydzę. Wstydzę się, stary. No dobra, jest 10 koła lajków, nie? Dobra, niech wam będzie. <laughs>
Proste.
Nie ma źle, no.
Proste.
Ale i tak jesteśmy tępi jak chuj. To i tak w ogóle nie mierzy ten, bo to mierzy podobno tą przestrzenną, kurwa. Uff. Raki jak chuj. <laughs> Bang, skurwysyn. <laughs> Dobra, bzyku, dzięki za donata, mordo. Piona.